Cześć ludziska, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario Bros. I kontynuujemy sobie dalszą rozgrywkę. Ostatnio tutaj zaczęliśmy ten właśnie poziom w tym zamku, który nie dokończyliśmy, więc musimy go dzisiaj skończyć. Przynajmniej tak sądzę, że nam się uda. Może być ciężko i mogę na przykład wiele razy zginąć, ale myślę, że damy na spokojnie sobie radę. Dobra, zapiszmy. Jezu, aż mi emulator coś się popsuł przez chwilę. Przez tego zielonego sukinsyna. Thank you, Mario. But our princess is in another castle. Nie pauza. To. No to co, jedziemy dalej. Teraz będzie jeden z najgłupszych poziomów, w którym będę się na pewno męczył. To jest normalnie... I co chwilę tak będę zapisywał, żeby... No, właśnie to mówię. Już wczytałem. Okej, więc zapiszmy sobie to. Dobra, tu jesteśmy bezpieczni, więc zabijmy tego zielonego sukinsyna i tam jest drugi. I już po nich. Wpadamy tutaj. O, akurat zapamiętałem. Zdobyliśmy życie, więc fajnie. Czy to przypadkiem gdzieś nie ma? Nie, nie ma. Szkoda. Trudno. Spadamy stąd. Zapis. Ej, nie tak. Miałeś najpierw zdjąć właśnie ten kwiatek. Obróć się. Pozbądź się tego sukinsyna. I przeskocz dalej. Uważaj. Dobra, pancernika nie rozwalimy, więc go zostawmy. Co, idziemy dalej. Yeah. Bitch, udało się. Ale fajnie. Poziom drugi z siódmego świata to będzie pływańsko. To musimy robić tak, uważać, bo Mario jest duży, więc będzie ciężej. Ale będziemy mogli ich zestrzeliwać, więc fajnie. Ej, no czemu wy nie chcecie wtrafić moje pociski? Wy to specjalnie robicie mędy. O, w końcu. No i wykrakałem.
Pieniążka zdobyliśmy przynajmniej jednego chociaż. Trzeba w ogóle zapisać gdzieś w jakimś miejscu. Ło, panie! No, mi się coś z emulatorem stało, ale to szczegół. Jest, jak ja miotam tymi kulkaczkami. Tu sobie zapiszemy gdzieś. Dla bezpieczeństwa. Te pieniążki to chciałbym wziąć chociaż o. To było chamskie zagrywka. To też. O, tak może być też. Nie najgorzej. Meduza. Meduzą. O, już ją zabiliśmy. Jak świetnie. Jakież to piękne. O, ty meduzo. Gdzie ty mi tam idziesz? Ej! A czemu ty mi tak zrobiłeś? No teraz to się wkurzyłem akurat. Nie ten klawisz. No. Płyń, Mario, płyń. Ej, no. Głupie rybki. Wcześniej było tak dobrze. No. Muszę nawalać tymi klawiszami jak pojebany jakiś. Pojebany. O. Gincie. Zasrane rybki, meduzy i w ogóle i kończmy ten poziom, bo już mam go dość. Dobra, udało mi się. W końcu. Będzie gdybym był mało mniejszym Mario, to byłoby mi łatwiej, ale też tak nie jest. No może, tylko nie te SMS-y. Potem je przeczytam. Spokojnie. Nigdzie mi się nie spieszy. No, dobra. No i to akurat poziom wiem, co to jest, więc będzie ciekawie. Tu najlepiej to biec przed siebie. Uważać na te rybki. Hop, hop, hop. Ej, nie tak. Tak, nie biegnę źle. Biegnę. No właśnie, też źle. Te ryby są perfidnie chamskie. I one mnie bardzo nie lubią. Zresztą one nikogo nie lubią. Ej, no kurde, miałem cię przeskoczyć. Niszczysz mi to. Zagrajmy wy! Denerwują mnie te rybki. Spróbujmy tak może spokojnie.
Dobra, to sobie zapiszę. Lol, ja na tą rybę wskoczyłem, a ona co? Widzisz, jak cię teraz zemściłem się? Już nie wrócisz. Nie wrócisz do tego świata. Będziesz martwa. Dobra. Tu sobie zrobiłem kolejny checkpoint. Zapiszmy. Przeskoczmy tą kaczuszkę. No. O. Farta miałem. Jezu, no. Dobra. Tym razem się nam uda. O, przynajmniej tu już jesteśmy, więc dalej niż wcześniej. Leć, rybka, leć. Latająca rybka. Skoczmy i zróbmy to, skoczmy, zróbmy to szybko, bo mam dość tego poziomu. 5000 ekstra. Jedziemy dalej. Zamczysko i przejdźmy do ósmego świata, gdzie będzie przynajmniej troszkę ładniejszy świat i w ogóle. Fajnie, że udało mi się zachować kwiatka. Czy też strzelania, kto woli. No, wskakuj tam. Ekstra. Udało mi się. Jakie to piękne. Spokojnie, spokojnie, Mario. <gasps> Ale to zepsułem teraz. Przypadkiem, przepraszam was. Jeszcze raz spróbujmy. Tym razem sobie mogłem, znaczy mogłem, no, tym razem sobie zapiszę. W sumie wtedy też mogłem, ale nie pomyślałem. Trudno, bywa. Tym razem akurat to już zrobię. Ekstra, udało się. I powinniśmy się znaleźć właśnie. Dobra, zapisujemy. Chodź tu. Gnoju jeden. LOL, no! Nie no, muszę to wczytać, bo to było chamskie teraz. Przed samym końcem mi załatwił. I straciłem tego kwiatuszka. Ej no. Nie odwracaj się w tamtą stronę, Mario, co? O, jeszcze kuleczka. No i tak będę teraz ginął.
No, w końcu. Dawaj już, jedziesz. Kończ mi to. Thank you, Mario. But our princess is another castle. No i dobra. I dzięki temu znaleźliśmy się w końcu na ostatnim świecie. No i zaczynamy od faila. Pierwszy poziom. Ej, no co jest? Czemu to nie trafia? No, jak mnie to denerwuje. Wredne te grzyby. Murzyńskie grzyby. Sio, kaczuszko. Nie trafiłem. Miałem szczęście, bo chciałem cię zabić. No. To nie tu chyba. Gdzieś powinien być super poziom, ale nie pamiętam gdzie. Tu też nie. Prędzej czy później znajdziemy go. O, jest. W sumie to jest taki bonusowy poziom jak w pierwszym, czy to w drugim tam świecie jest. W drugim, znaczy nie w drugim świecie, tylko w drugim poziomie, no. Świat to jest pierwszy, ale drugi poziom, o to mi chodziło. Kaczuszki. Kaczury! Ja jestem jak snajper normalnie ten Mario. Stoję sobie, tylko strzelam, pyk, pyk, pyk. Taki snajper Mario. Ha! W locie cię zestrzeliłem nawet. Ej, co to ma być? Fuck. Dobra, przyspieszmy, bo powoli to trwa, a mi tylko życie zjada. Nasrał pies tam te pieniążki już, dobra. Ale nie aż tak. Źle mi to idzie w ogóle kiepsko, ale z czego? Wpadaj tam. Dobra, zapis i spadamy stąd. Spadamy póki można.
Jezu, ja będę teraz się tak męczył, żeby przejść ten... Muszę po prostu chyba częściej robić checkpointy dla bezpieczeństwa wtedy. Nie będę się tak męczył akurat. No i to jest wredna gra, no. Jak na złość, w jakimś tam momencie, gdzieś muszę wtrafić na jakieś kaczuszki, a to murzyńskie te gówna, albo coś tam i to takie kurwa... Denerwuje mnie! Ale muszę chyba zrobić faktycznie ten już zapis jakiś, bo tak mówię, mówię, a nie robię. Co najlepsze. Ale to taki szczegół. Przeskocz to, Mario. O. Nie w tą stronę. Boże. Jaki pech. W końcu. Ja nie mogę, no! Dobra, tym razem się wkurzyłem, więc zapis zrobiłem. Szybko rozwalamy te grzyby. No. To koniec? A gdzie? O, no to teraz zajebiście zrobiłem. Kurwa! Jezu, jak ja się denerwuję przez tą grę. Chyba dzisiaj dłuższy odcinek będziecie mieli przez to wszystko, bo ja chcę koniecznie przejść już ten poziom, mieć go ze sobą. No i pytanie, czy mi się uda to doskoczyć? Udało się. Co jest? Oj, to chyba koniec będzie akurat ekstra. No i cieszy mnie to. Jezu, jaka ulga! A nie, w sumie. Mało tam punktów, ale to zrobię te punkty, dobra. No i co? To już się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Super Mario Bros., gdzie będziemy, prawda, już w ostatnim odcinku, więc cześć, do zobaczenia, trzymajcie się. Ulga po przejściu tego w ogóle poziomu. No to co, trzymaj to się.